Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Rok 2025 w Kościele katolickim ogłoszony jest rokiem jubileuszowym, czyli rokiem świętym, pod hasłem Pielgrzymi Nadziei. Na ten święty czas przypada również 105. rocznica urodzin i 20. rocznica śmierci wielkiego Polaka, świętego Jana Pawła II. Z tej okazji mam zaszczyt gościć Państwa w Gniewkowie na spotkaniu wspominającym postaci świętego Jana Pawła II, świętej pamięci proboszcza parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa, księdza Włodzimierza Rabczewskiego oraz świętej pamięci pani Alicji Gołaszewskiej, organistki, kompozytorki, dyrygentki, a przede wszystkim gniewkowianki, pielgrzymów nadziei naszych dni. Witam władze miasta na czele z panią burmistrz Iloną Wodniak-Kuraszkiewicz, dyrektorów szkół oraz kierowników placówek kulturalnych i środowiskowych. Szczególnie witam kapłanów pochodzących z Gniewkowa i kapłanów z dekanatu gniewkowskiego oraz wszystkich zgromadzonych na tym widowisku. O głos proszę panią burmistrz.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Gniewkowa, szanowni goście. Z wielką radością witam Państwa na dzisiejszym wydarzeniu Pielgrzymi Nadziei, które gromadzi nas w 20. rocznicę odejścia świętego Jana Pawła II. To wyjątkowy czas refleksji nad dziedzictwem papieża Polaka, którego przesłanie miłości, wiary i nadziei wciąż inspiruje kolejne pokolenia. Dzisiejsze spotkanie jest również okazją do uczczenia pamięci dwóch wybitnych postaci związanych z naszym miastem. Świętej pamięci księdza radcy Włodzimierza Rabczewskiego oraz pani Alicji Gołaszewskiej. Ksiądz Włodzimierz Rabczewski, urodzony w 1917 roku, był pierwszym proboszczem parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa w Gniewkowie, a jego posługa duszpasterska trwająca od 1969 roku pozostawiła trwały ślad w naszych sercach wiernych.
Był nie tylko duchownym przewodnikiem, ale również osobą, która służyła naszej całej społeczności. Pani Alicja Gołaszewska, urodzona w 1951 roku w Gniewkowie, była utalentowaną organistką, kompozytorką i dyrygentką. To właśnie jej zawdzięczamy jedną z najbardziej znanych pieśni maryjnych, Czarna Madonna. Jej życie i twórczość były świadectwem głębokiej wiary oraz miłości do muzyki sakralnej. Dzisiejszy wieczór uświetnią występy naszych gniewkowskich zespołów Gniewkowianie oraz zespołu pieśni i tańca Kujawiacy Rozrabiacy. Ich obecność przypomina nam o bogactwie naszej lokalnej kultury i tradycji, które są nieodłącznym elementem tożsamości Gniewkowa. Niech to dzisiejsze spotkanie będzie dla nas wszystkich momentem zadumy, wdzięczności i inspiracji. Pamiętajmy o tych, którzy swoją postawą i pracą przyczynili się do duchowego i kulturalnego rozwoju naszej lokalnej społeczności. Dziękuję wszystkim Państwu za obecność, za przybycie i życzę, aby dzisiejsze wydarzenie pozostawiło w Waszych sercach trwały ślad.
Dzisiaj, w Roku Świętym, zatrzymajmy się przy słowach Ewangelii, która przychodzi do nas wraz z Jezusem i wprowadza w klimat pełen nadziei. Chrystus, zapowiadany przez proroków, objawia swoją misję, przywołując słowa proroka Izajasza. Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnych. To właśnie On obwołuje rok łaski od Pana, rok święty. To w nim dziś spełniły się te słowa Pisma, które przynoszą pociechę wszystkim strapionym.
Niech jak żywy płomień mej nadziei, moja pieśń niech sięgnie uszu Twych. Życie wieczne, łono nieskończone, w drodze, Jezu, ufam Tobie. Podnieś oczy, ruszaj z wiatrem w przyszłość. Do nas Bóg dziś idzie, trzymaj krok. Patrz na Syna, co się stał człowiekiem, tłumy ludzi odnalazły Go.
Jak tu zacząć? Już wiem! Aby opowiedzieć o świętym Janie Pawle II, o jego świętości, nadziei, jaką przyniósł światu, trzeba najpierw poznać jego rodziców.
Masz rację. Przecież pośród świętych jest wielu rodziców znanych dzieci. Choćby święta Monika, matka świętego Augustyna, czy święta Zelia i Ludwik Martel, rodzice małej Teresy z Lisieux. Tak sobie myślę, że świadectwo wielkich świętych o ich rodzicach może być bardzo cenne. Trafiłaś w punkt.
Super! Zaczynamy! Jest rok 1919, gdzieś połowa października. Emilia Wojtyłowa, będąca w drugim miesiącu ciąży, od znanego ginekologa i położnika wadowickiego doktora Jana Moskały, słyszy diagnozę, że jej ciąża jest poważnie zagrożona i nie ma szans ani na jej donoszenie, ani na urodzenie żywego i zdrowego dziecka. Lekarz nie chciał nawet prowadzić tej ciąży. Zdecydowanie nalegał na aborcję.
Dla niej samej rokowania też były tragiczne. Poród miała przypłacić życiem. Jeśli niemowlę przeżyje, ona miała zginąć. Dlatego Emilia powinna dokonać aborcji. Oznajmia jej to doktor Moskała. Jako pierwszy, jeszcze tego samego dnia, o wszystkim dowiaduje się Karol, mąż Emilii. Wojtyłowie przeżywają prawdziwy dramat. Sytuacja jednak wymagała szybkiej decyzji. To też Wojtyłowie niemal od razu ją podjęli. Niezależnie od wszystkiego, ich poczęte dziecko miało się urodzić. Zagrożona ciąża i heroizm rodziców ocaliły przyszłego papieża.
Kochanie, nie płacz. Opowiedz o wszystkim, co powiedział ci lekarz.
Tak się cieszyłam, że będę miała kolejne dziecko, a lekarz mi powiedział, że muszę dokonać aborcji, ponieważ umrę i dziecko też nie przeżyje.
A ten doktor od wszech nauk lekarskich? Wiem, Samuel Taub. Wiesz, że ten lekarz ma bardzo dobrą opinię ze względu na jego umiejętności i działalność dobroczynną. W sytuacji beznadziejnej potrafi nawet uratować ludzkie życie, nie to co inni.
Masz rację, Karolu. Niezależnie od wszystkiego, nasze dziecko musi się urodzić. Nie możemy zgodzić się na aborcję, na śmierć naszego dziecka. Wolę umrzeć, niż pozbyć się swojego maleństwa. Chociaż bardzo się boję, to muszę mieć nadzieję w Bogu, bo to On kieruje naszym życiem.
Wiem, kochanie, znam cię dobrze. Wiem, że jesteś skoncentrowana na osiągnięciu swojego celu, o czym mówią wartości, które wyznajesz, a to najlepsza motywacja.
Było zrozumiałe, że małżeństwo Wojtyłów nie chciało zgodzić się na śmierć dziecka, ale decyzja o porodzie nawet kosztem życia Emilii była wielkim heroizmem.
Emilia Wojtyłowa musiała być bardzo świadoma swej roli jako matki. Niezwykle dojrzała, wewnętrznie gotowa do poniesienia tej ofiary. Czyniła to dla dziecka, które nosiła w sobie. Chociaż podświadomie musiała się też bać, że mogą to być ostatnie miesiące jej życia. Zwłaszcza, że tę ciążę źle znosiła, a większość czasu musiała spędzać na leżąco. Miała jeszcze mniej sił niż zwykle. Tylko może motywację miała silniejszą.
Nadszedł wreszcie dzień 18 maja 1920 roku, a w Wadowicach było wyjątkowo gorąco jak na tę porę roku. Temperatura dochodziła do 30 stopni Celsjusza.
Emilia leżała w swoim mieszkaniu przy kościelnej w salonie. Zbliżał się czas porodu. Ci, którzy ją znali, wiedzieli, że wtedy wydarzy się coś okropnego, że rozegra się dramat. Wiadomo było, że ona jest słaba i chora, a ciąża trudna.
Tego dnia rano Karol miał za zadanie przyprowadzić do żony położną. Poród, zgodnie z tradycją tamtych czasów, odbywał się w domu, w obecności położnej. Karol nie był obecny przy porodzie. Nie było zwyczaju, by mężczyzna uczestniczył w przychodzeniu dziecka na świat. Dlatego, kiedy przyprowadził położną, wraz ze swoim starszym synem Edmundem wyszedł z domu. O 17:00 obaj uczestniczyli w nabożeństwie majowym w parafialnym kościele, śpiewając litanię loretańską.
Śpiew litanii słyszała z domu rodząca Emilia. Zbieg okoliczności? W tym właśnie momencie dziecko przychodziło na świat. Wojtyłowa je rodziła, wsłuchując się w śpiew litanii ku czci Matki Boskiej. Jakby ktoś w górze w tym porodzie pomagał.
Drugi syn Emilii, Karola Wojtyłów, urodził się około godziny 17:00. Był to wyjątkowo duży, silny i zdrowy chłopak, który głośno płakał, jakby chciał przekrzyczeć ludzi śpiewających litanię w pobliskim kościele.
Gdy położna położyła noworodka na piersiach matki, zobaczyła, że po jej policzkach płyną łzy, a na twarzy zaś rysuje się uśmiech. Emilia okazywała wzruszenie, ale także radość i szczęście, że zdarzył się cud, bo i dziecko, i ona żyją.
Ma pan syna! Jest silny, zdrowy i piękny. Niemożliwe stało się możliwe.
Nowy Wadowiczanin otrzymał dwa imiona: Karol po ojcu i Józef po ostatnich władcach Austro-Węgier, którym ojciec przed odrodzeniem Polski wiernie służył. Rodzice pieszczotliwie nazywali go Lolek. Oczywiście we wczesnym dzieciństwie największy wpływ na małego Karola miała mama. Odziedziczył po niej współczujący stosunek do bliźnich, a także optymizm życiowy, wyrażający się uśmiechem i częstymi żartami.
Kocham cię, synku, ale teraz jest czas na modlitwę. Uklęknijmy i złóż ładnie rączki.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.